Hello, witam Was w kolejnym odcinku Legacy Challange. Dzisiaj patrzymy na nasze bąbelki, ponieważ zamieniłam tą łazienkę na na razie pokój dziecięcy, ponieważ nie za bardzo tutaj jest miejsce na nie, po prostu, najzwyczajniej. Czemu jesteś przerażony? No dobra, idziesz spać i tak. Patrzę, co wy tutaj możecie porobić sobie. Ty możesz w sumie zajmować się swoimi dziećmi, Beatrycze i Antoninem, a nasz Benon nic chyba nie chce. Kseniucha, ja cię ubóstwiam, że ty w ogóle w takim wieku chcesz jakąś sprawność fizyczną sobie robić, ale trzeba się zająć sobą chyba, co? Bruno jest wypalony, nic nie szkodzi. Coś tu się robi? Ryż kokosowy, znowu kolejny ryż kokosowy. Oni nie potrafią nic innego robić, tylko ryż kokosowy chyba, naprawdę. I tutaj mamy sporo roślinek już, możemy to zebrać. Kolejne ewolucje mamy. Nowa osobowość. Borys czy jest rodzinny? No ma teraz tyle dzieci na głowie, że może być. Czy ty byś mógł się ze swoim dzieckiem zająć? Bo tutaj troszeczkę rozrabia chyba. Chciałam, żebyś z nim fiszki porobił o podstawowych potrzebach, bo w sumie tutaj ma ten tablet swój. A to jest kogo praca? Chyba Szymona, co? Chyba tak. Tak, to jest Szymona. Proszę mi to tutaj dać. Jezu, jedno wielkie nieszczęście. Idź od razu spać. Już nawet nie jedz, nie pij, nic nie rób. Nie no, centralnie przed wejściem do chałupy mnie zemdlejesz. No dobra, niech będzie. Odpoczywaj sobie. Dasz radę teraz dojść do łóżka? Wierzę w to. Bruno, no leć spanie. Czekaj, może ja wezmę was tutaj. No i teraz może normalnie spać. Tutaj możesz sobie go uczyć, jak chcesz. Fiszki, podstawowe potrzeby. Możesz z tabletu korzystać niby, ale chcę, żeby też jakieś miał interakcje ze swoją rodziną. No, wszystko na tablecie nie będzie robił, tak? Czy nam tutaj umarła roślinka? Nie, ale strasznie cuchnie. A, tylko cuchnie jak Borysiakiem patrzę. Okej. Już myślałam, że nam umarła roślinka jakaś. Całe szczęście nie. Tutaj też coś jest. Jakiś smród tutaj był przez moment. To chyba jego smród. Chyba tak. Mamy znowu tyle simów, że ja nie wiem co i jak z nimi. Ten musi się ogarnąć, niech sobie pośpi w wannie. W ogóle to dziecko jest tak bardzo zadowolone. Ma prawie wszystko na maksa. To w sumie Borysiak może go pouczyć. I jutro będziemy mieć urodziny dzieci. Chyba. Tak, z tego co kojarzę. Bruno, jak ci to idzie? Chciałabym, żebyś poszedł spać o normalnej porze, a jest druga. No i Wercia musiała przyjść sobie porozrabiać tutaj. Może nie, może po prostu idź spać. Póki twoje dzieciaczki są opanowane, że tak powiem. Nie krzyczą, nie płaczą, nic się z nimi nie dzieje. I powiem wam, że ja już pomału się nie mieszczę w tym domku. Oczywiście, jeżeli wyprowadzę Bruna, no to zwolni mi się jeden duży pokój, co nie? I tam bym mogła wsadzić dwójkę dzieci. Tylko że ja bym musiała... A ty co chcesz? Do Dzidzi. Do dwóch nawet. Możesz iść. To weź sobie tablet i sobie graj w kształty, żebyś sobie rozwijał Co rozwijał? Jak to się nazywało? Myślenie. Dokładnie. Jeszcze troszeczkę, później będziesz mógł na klockach sobie to ogarniać. I już jest druga. Czy tutaj się pan umył? Umył się i pan tutaj kontempluje, co zrobić. No nie wiem, może pójść spać. Bo zaraz mi znowu padniesz. Co ty na to? Idziesz? I idzie. Ktoś tu wziął sobie torta i go nie zjadł? Halo. Kto chciał torta? Pewnie Szymon chciał torta, znając życie. O, drugi poziom myślenia. Fajno, fajno. Teraz może weź sobie, oglądaj filmy. A nie, czekaj, ty masz. To może poruszanie się dokończymy i korzystanie z nocnika, no to nie, no to bez sensu. To poruszanie się zrobimy ci. Dzieci dalej płaczą. Szymon się zajmuje bardzo dobrze. Jezu, jacy wychowani ci faceci są teraz. Zajmę się dzieckiem, nie muszę ich nawet o to prosić. Bardzo pięknie. Czy ja bym mogła sprzedawać te rzeczy, których już nie potrzebujemy? Typu właśnie to też nam jest niepotrzebne już i to nam jest niepotrzebne. To bym wszystko oddała chyba Ksenii. Chociaż ten talerz ja bym postawiła wam gdzieś. Tylko gdzie on może stać? Czy on może stać tu gdzieś? Nie. Okej, a to też nie. Jeszcze mamy jedno awokado, które możemy sobie zasadzić. Ej! Kleptomanie ty! Naszego kosiarza ukraść. Zaraz się do czosnku wyślę. Już ci nie będziesz taki zadowolony. Szymon, czy ty dajesz sobie radę? Bo te dzieci dalej płaczą. Dobra, Werciu, wstań może ty. Co te dzieci chcą? Nie wiem, pewnie jedzenia. Okej, Szymon mnie wyręczył w jednym dziecku, idealnie. Znaczy nie mnie, tylko Wercie w sumie. A ty jak tam? A już sobie wbiłeś? Drugi poziom, masz wszędzie drugie poziomy, jest okej, jest super. Ja ci może dam jakieś jedzenie, może nie torta. To jest ostre. To jest w mega kiepskim stanie. Czemu Ksenia i Szymon to robili? Dobra, może chlebek kowbojski ci tu rzucę. Masz, chodź tutaj. Nie będziesz tortu jadł. Nie, no wchodź tu z powrotem, no. Benon, chodź tu. Chodź na górę. Zjesz sobie ten chlebek kowbojski. Coś niesłodkiego, bo później będziesz latał, że o Jezu, ja chcę więcej słodkiego. Za dużo słodkiego zjadłem, chcę jeszcze więcej. Dobra, dzieci ogarnięte? Dzieci ogarnięte, to trzeba teraz dorosłych ogarnąć. W końcu tego torta zjecie. A Kseniocha, weź sobie cokolwiek. No tam chyba kiepskie rzeczy same zostały. Brunas! Ja bym chciała, żebyś ty spał dzisiaj normalnie. Dzisiaj jest niedziela, sobie odeśpij, możesz sobie spać, do której zechcesz. Naprawdę. Nie musisz się śpieszyć po jedzenie w tym momencie. Serio? Ty sam tutaj przychodzisz. Sam z własnej <clears throat> O Jezu, sam z własnej nieprzymuszonej woli. Wróć tutaj może. I czy ty możesz już na przykład ulepszać? Możesz. Dodaj co? Co tam było? Samoczynne czyszczenie i możesz wymiotować, bo ci niedobrze przez czosnek pewnie. A nie. Będziesz... No dobra, to sobie zjesz zaraz. Znaczy wypijesz tą krew swoją, znaczy plazmę. Chciałabym wiedzieć, skąd pozyskać te nasiona ektoplazmy. Ale to może nie dzisiaj. Dzisiaj bym chciała, żeby Brunas sobie odespał cokolwiek. Jak sobie odeśpi, to bym chciała z Patrycją coś porobić, bo trzeba Brunasa też pomału wyprowadzać. Jak nam dzieciaczki dorosną, no to jeszcze je tutaj pomieszczę, ale kurde, no co to jest? Chlebek kowbojski, to twój pewnie, co nie? No jasne, że twój. Masz, zjesz sobie i dopiero pójdziesz spać. A Warcia, skoro Szymon ci <clears throat> O Jezu, przepraszam za mój głos dzisiaj znowu. Skoro Szymon ci zwolnił komputer, to weź sobie zrób rzeczy do czego? Do pracy. Zapominam najprostszych słów, które są przede mną. Szymon, kochany, weź to jeszcze wyczyść. I to też wyczyść. A ty już skończyłaś? Nie, jeszcze robisz. A, to rób, nie przeszkadzam ci. Ja już wyspała się baba, a ty tutaj zamontowałeś to, co chciałam, żebyś zamontował. Jeszcze mógłbyś dodać ulepszoną spłuczkę, byłoby super. A czemu my nie możemy tutaj? A, bo to jest przy użyciu... Ja nie chcę eko, bo później będzie mi się kibel jarał. Nie chcę tego, naprawdę. Tyle razy, ile ja dodałam ulepszenia z życia eko i tyle razy, ile mi się podjarał kibel, to ja podziękuję, bo naprawdę za każdym możliwym razem, kiedy dodawałam ulepszenie, to wtedy mi się kibel jarał. <clears throat> No, dobra, czy ja mogę jeszcze zabawne interakcje porobić z 5 simami? No i 5 simów damy radę. Tutaj widzę, że zgrany zespół w toalecie siedzi. Bardzo mnie to cieszy. Jeszcze jedną osobę będziemy chcieli. Nie, jeszcze dwie. O, to będzie to Benon i Bruno chyba, tak mi się wydaje. Tutaj nam jedno dziecko wstało, ale chyba nie potrzebuje nic takiego na pilnego. Szymon mógłby, jak Wercia mu opowie jakieś dowcipy, to mógłby sobie ogarnąć pracę domową od razu na studia. Czemu ty tańczysz? Nawet muzyka nie gra. Chyba że... No nie no. Co? Wercia, ty jesteś chyba troszeczkę pobugowana. Czemu ty tańczysz do niczego? Ty nawet jak nic nie robisz, to tańczysz. Resetuj obiekt, dziękuję bardzo. <laughs> Wera, ty naprawdę. Jak się roztańczysz, to tańczysz non stop. Jak tam Bruno? Dobra, Bruno, wstawaj. Pójdziesz sobie zjeść od razu. A ty, <clears throat> Wera, weź mu jeszcze opowiedz coś śmiesznego. Parodyjnego sima może być. I później Bruno zaczepisz. Aha, ty tam chodzisz, żeby tylko kosiarza mi zabierać. Już wszystko rozumiem, aż tak bardzo cię rajcuje ten itemek tutaj. No przez to za każdym razem muszę go powiększać i przestawiać, no. A i możemy sobie przesunąć doniczki, gdyż ponieważ mamy awokado, a awokado jest duże, to możemy usunąć chyba. Chyba tak. A ty jeszcze chyba sobie coś zrobiłeś. Ulepszanie cię strasznie boli. A jeszcze możesz ulepszyć jeden raz? Bidet dodać? Byłoby super. Roman, chodźmy na pchli targ? Może nie. A Wercia? Agata Pawlacz. Nie kojarzę jej. Pewnie gdzieś się przewinęła, ale nie jestem pewna. Chciałabym zakupy i chciałabym przeglądać plopsy. Chciałabym zobaczyć, czy coś tutaj jest ciekawego jeszcze. Żółta piżamka dla noworodków może być. Świeca może nie. Szare stopki w kropki. Idealnie. Nawet się zrymowało. Dobra, Werciu, na razie się nie przejmuj dziećmi. Ty musisz się ogarnąć troszeczkę. W sumie twój brat może pójść się zająć dzieciaczkami. Zrobimy tak, nie pokazuj, tylko karm z butelki i później będzie od razu nie postaż. Jezusku, najdroższy, jeszcze nie. I będzie Zmień brudną pieluszkę. Tutaj będzie to samo, czyli karm z butelki i później będzie zmień brud i przewiń po prostu. Bo na razie nie ma brudnej pieluszki, ale można przewinąć. Widzę, że się super bawisz, a Jezu, Kseniuch, czy ty chcesz do toalety? Chcesz bardzo do toalety, przecież możesz skorzystać stąd, no. Nikt ci nie zabrania. A ty możesz pójść do swojego pokoiku może, co? I tutaj się cokolwiek pouczyć. Powiedzmy, że dalej możesz kształty sobie układać. Jak tam ci idzie z pracą? O, siostra nam pogratulowała. Patrycja. Czekajcie, to jest twój tata, to jest twoja siostra i to jest też twoja siostra. A gdzie masz jeszcze brata swojego? Bo jeszcze był brat chyba. A to jest twoja mama. <clears throat> Nie no, czekajcie, jeszcze on miał chyba brata jednego. Ale on chyba nie poznał go w ogóle. Usiadłeś tak, że ledwo co przejść koło ciebie można, Szymon, naprawdę. A ty gdzie idziesz? Do taty idziesz. Tata jest już w dobrym nastroju, czy tak średnio? A tata by się mógł umyć. I znowu coś wypić. Jezu, ty musisz pić i pić tego. Weź sobie dwa wypij na raz. Wercia, ty tak nieco się nie potrafisz chyba zająć dziećmi. Na to wygląda. My byśmy mogli zaprosić do nas Patrycję, którą nam spadły troszeczkę relacje, ale damy radę to naprawić spokojnie. O, smutna jest. Nie, już nie? Minęło jej. Patrycja, czemu płaczesz? Patty, wstawaj.
Lana Wanu. Gelbador. Oh. Larbin.
<laughs> Nie mogę z niego. Jezu, poszedł sobie. Tylko że my nie mamy miejsca w rodzinie. Ale tak, to jest ten moment, kiedy... O Jezusku. Będzie trzeba na pewno zmienić nazwisko Patrycji i wejść tam w ich rodzinę najlepiej. Ale zaraz to może zrobimy. Dobra, chcę zobaczyć, jakie ty masz odczucia co do niego. To jest dalej twój partner życiowy. To jest twój mąż i to też jest twój mąż. Będzie dosyć szybkie, będzie. Zostawiam cię dla tego chłopa.
Savara Banangrabe!
Jak tak mogłaś?
Oh, Wima!
<laughs> No i git. Chcę zrobić jedną bardzo ważną rzecz. Chcę, żebyście się postarali o dziecko jeszcze. A ty fajnie by było, jakbyś się wyprowadził, ale to zaraz zrobimy. Ty też idziesz? Ty będziesz szedł patrzeć? Nie wypłakuj się, bo to będą teraz się działy bardzo fajne rzeczy dla naszych simów, okej? No serio, musiałaś tu wleźć? Twoja była żona, na twoich oczach, w tym momencie. Okej, Patrycja, ja bym chciała od razu sprawdzić, czy ty jesteś w ciąży, okej? Jesteś w ciąży. Okej, to niedługo zobaczymy, co ci się tam wykluło. I jeszcze bym chciała zmienić ci szybko nazwisko. Ciebie wrzucimy tutaj na razie. Nie wiem, kim są ci ludzie, ale wrzucimy cię tutaj. Jezu, tablecik zgubiłeś. O, masakra, ale ty jesteś w ogóle śpiący. Gdzie ty jesteś? Idź spanie, proszę. Jeszcze tutaj nam dzieci płaczą. Werkuś, moja kochana, czy nakarmisz nam... Nie pokaż, Jezu, czemu ja ciągle to klikam? Czy możesz nam nakarmić... Antonina, Antonina? Antonin. Antonin, Antonina? Ciężka odmiana, szczerze mówiąc. Oj, Kseniucha, ty może byś jednak te przemowy poćwiczyła. Ja bym chciała, żebyś ty jeszcze awans przed śmiercią miała. No jeszcze nie masz połowy paska nawet, więc mam nadzieję, że ci się uda. A ty byś musiała jakąś zabawną interakcję porobić. Czy z dziećmi można zabawną? Nie. Przebierz noworodka w piżamę. A pokaż, jak to wygląda. <gasps> Jakie przesłociaśne! A to tylko jeden mamy. Yeah, a jest na Plops jeszcze jeden? Czarno-biały sweterek dla dzieci możemy. W sumie wszystkie ciuchy weźmiemy. Miś Clark, no może nie. Ale kupimy sobie jakieś duperelki. O Jezu, może nie dodaj do ulubionych, tylko do garderoby, do garderoby i do garderoby. A ty byś musiała jeszcze dzisiaj zrobić sobie jedną chociaż. Dobra, wybudzimy go, ale będzie na nas zły pewnie. Zabawne historie. Opowiedz śmieszną historię mu na szybko i niech idzie dalej spać, bo jest mega rozgniewany. Okej, Wera skończyła i w ogóle tak mi się wydaje, że przez to, że kliknęłam, żeby mi się dzisiaj simy nie starzały, to dzieci powinny już mieć chyba urodziny. Tak mi się wydaje, więc ja bym postarzyła je. Najpierw był Antonin, więc Antonin, proszę, postarz mnie to. Oczywiście dziecko nam zniknęło, ale nic nie szkodzi. Brązowo włosy. O Jezu, brązowowłosa afera. Spokojny. Jeszcze Beatrycze. Śmierdzącą Beatryczę postarz. Wrażliwa! O Jezu, jest blondynem, znaczy blondynką. Oh my god. Ale przez słodkie. Dobra, edytuj rodzinę. Zobaczymy, co z tych naszych pięknych dzieci wyrosło. Dobra, on ma tak mega zielone oczy, a Werka ma takie średnio zielone oczy, więc to jest cała Wercia, z oczu i z włosów oczywiście, a to jest cały Szymon. Okej, dobra, to ja leciutko przerobię nasze dzieciaczki i wrócę do Was, jak już będą zrobione. Okej, więc zaczynając od Benona, zostawiłam mu te pomarańczowe gadki i w sumie pod pomarańczowy mu troszeczkę poszłam w ubrankach. Wizytowy, tutaj mamy do snu, na imprezę, na gorącą pogodę i na zimną. Zachowałam to biel i pomarańcz w prawie wszystkich strojach. Nasza Beatrycze przez to, że po prostu ma różową kokardkę i nie widzi mi się jej zmieniać, no bo nie da się. No to po prostu zrobiłam ją pod różowy, tak jak Werkę troszeczkę. Chciałabym troszeczkę więcej fryzur mieć dla małych dzieci. Myślę, że bym to ogarnęła sobie później. Ale tak wyglądają nasze bobaski. Okej, więc zawiniłam im pokoje. Tutaj teraz ma pokoik Benon. Ten mniejszy dostał, bo jest sam, a tutaj większy pokoik przemieniłam dla Jezu, trudne imiona. Dla Antonina i dla Beatrycze. Będę musiała jeszcze trochę pomyśleć nad tymi imionami, bo zapominam o nich ciągle. Ale tak, trochę mi się nie podoba to, że to nie jest w kolorze tego wszystkiego, ale chyba nie ma odpowiednika takiego fajnego, który by pasował. No niezbyt. Zostanie taki biały. Werkuś, Werkuś, ty miałaś go tu położyć ogólnie, nie? Dasz radę go tam położyć? Dasz radę, dzielna mama jesteś. Szymon? Szymon, jak ty tu wlazłeś? My nie gramy w Ja pierdzielę, a jak ci skrzywia te... Nie skrzywia ci tych schodów. Dobra, te schody muszę na razie przestawić. Wyjdź mnie stąd. Wyjdź mnie stąd, proszę. Jezusko, najdroższy. Nie wiem, jak to się stało, że on tam wszedł. Może właśnie tak, tepając się. Co ty chcesz w ogóle? Ty będziesz chciał spanie. No to weź go tu połóż. Jacy przykładni rodzice, no po prostu pięknie. Wera, idź tam się ogarnij. Kseniucha, ty zaraz się mi posiusiasz, więc też idź się ogarnij. Ty to po prostu idź już w spanie, bo u ciebie jest źle, bardzo źle. Co chcesz? Czemu mi dzieci płaczą? Ty mi zasnąłeś. Ty próbujesz zasnąć. A Wercia nie ma gdzie jeść, to je w kiblu. Tak, ja wiem, że ty nie możesz zasnąć. Po prostu to wyłącz. I idź teraz spać. Co się dzieje? Jeść chcesz. Czy tata da ci jeść? Jak nie, to ja ci dam jeść. Mogę ci ryż dać. Ej, widzę to. Żadne odłóż. Czemu masz tylko schowaj do wyposażenia? Jedz to. Zabrałeś tego gnoma? Nie zabrał tego gnoma, dobra. Weź wszystkie porcje. Co tu znowu było dorobione? Gotowany ryż. No ta. No jasne. Jest coś innego w ogóle. Pokaż mi, co tutaj jest. Jest gotowany ryż, ryż kokosowy. Jest jeszcze nasi lemak. Nasi lemak? Nasi lemak, no. Jakaś dziwna nazwa i zupa z pierożkami. Czemu wy tego nie robicie, tylko ciągle ryż? Ryż, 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 ryż i ryż. I trzeba w ogóle ci chyba zamówić już pomału kolejne co? Kolejne pakiety plazmy. Mamy trochę pieniążka. Wydaje mi się, że tak z dwa koła wykorzystamy na ciebie. 40 toreb, no musisz się tym zadowolić, no. Czosnek? No jak się przeteleportowałeś do ogródka Ksenii, no to tak, to tam jest czosnek, racja. <laughs> Dobra, tutaj już jest wszystko ulepszone. Teraz bym chciała tutaj. Wybierz typ umywalki w ogóle, niech to będzie łazienkowa. Zawsze zapominam o tym. A to będzie kuchenna. To jest kuchenna już. Dobra. Możemy sobie ulepszyć mocny kran i jeszcze możemy automatyczny dozownik mydła. Ty jesteś już git, tylko potrzebujesz spania, to sobie idź już w spanko i wszyscy w sumie będą spać już. To będziesz tylko sobie robił, no ale ty nocny Marek jesteś, to non stop w nocy coś robisz. To już nie ma rzeczy do ulepszeń, że nie możesz ulepszyć tego kranu do końca? Czy można kupić ulepszenia stąd? Zamów, kup ulepszenia, okej. Tego potrzebujemy sporo. Myślę, że tak z 20 nam wystarczy. I typowych ulepszeń też weźmiemy sobie z 20 i przepraszam za mojego messengera. Czy w kuchni będziemy chcieli coś? Możliwe, że w kuchni też będziemy chcieli coś. O Jezu, może nie. Może na razie nie. Może na razie tylko tyle zostawimy, żeby poulepszyć sobie armaturę wszędzie. Automatyczny dozownik mydła i tyle, bo nam się... Nie chcemy być eko. I tą wannę też. Czysta powłoka. No w sumie wszystko mu tutaj poklikam. Mocny kran. I samoczynne czyszczenie. Tutaj w kuchni moglibyśmy... Kuchnię ogólnie będziemy przerabiać, więc kuchni chyba na razie nie będę ulepszała, ale tutaj na pewno łazienkę Werki. Co tu robi talerz? Łazienkę Werki będzie trzeba ulepszyć. Całą noc będę dzisiaj ulepszał wszystko. I dzieciaczki, co chcą nasze dzieciaczki? Jeść chcą. Werkuś albo Szymon? Nie, Werkuś wstanie. A ty za godzinę masz, co masz? Zajęcia czy egzaminy? Zajęcia. To ty mogłeś w sumie już wstać, zostawić sobie dzieci na razie, wziąć sobie resztki i zbierać informacje, bo to jest ci potrzebne Zasady mikroekonomii. Tutaj masz zajęcie za 6... Dobra, tutaj masz egzamin końcowy, ale ty jesteś na wyuczony nawet. Masz później o 13 i masz tylko trochę ukończoną mikroekonomię. Dobra, no to sobie sprawdzimy to tak, czy w ogóle zdążysz to nam zrobić. Wercia karmi. Werciuś, weź go połóż tutaj może. Ty się zacięłaś mi. Weź tu podsadź Antonina, a Beatrycze jeszcze byś nakarmiła. I byś dzisiaj popracowała z domu, bo chciałabym, żebyś dzisiaj też dziećmi się zajęła. A ty idziesz normalnie do pracy. Tylko sobie wstań już, zjedz sobie i ogarnij analizę i dyskusję. I tobie chyba w ogóle zmienimy karierę. Tak coś mi się wydaje. Albo w ogóle tobą nie będziemy chodzić do pracy. <laughs> To też jest dosyć dobry plan. I będzie złota rączka. Na wieczorne godziny będziesz chodził, na 4 godzinki. Nie, no jeszcze ogrodnictwo musisz mieć? No, bez przesady. Czy ty już tutaj wszystko ulepszyłeś? A ty nie masz części do ulepszeń pewnie już. No dobra, weź sobie wypij. Z 3. Ty się tak zająłeś, że nie pójdziesz zaraz na zajęcia. Leć. Posadź tutaj swoją córcię przekochaną. Co, jeszcze chcesz? Proszę. Ty powinnaś iść już do pracy. Jak ci szybko ten pasek leci, kochana. Bardzo wolno. Dobra, leć po prostu do pracy. Następnego dnia będziesz miała awans. Trudno. Nie wiem, wydaje mi się, że chyba ten czosnek to usuniemy w ogóle. Żeby jak już tam chce Borys wchodzić, to niech wchodzi. Tylko żeby tam właśnie nie stał czosnek przypadkiem. No i kolejne rzeczy do ewolucji oczywiście. Jeszcze drzewko? O, proszę. I tak to chyba już wszystko. Jeszcze będę musiała pamiętać, żeby te awokado zasadzić. W ogóle chyba nie wiesz, co ze sobą zrobić, co nie? No tak niezbyt. Możemy ogarnąć sobie lodówkę tobą, żebyś zrobił jakieś jedzenie. Ty masz w ogóle dużo do zrobienia tutaj. Masz wysoki poziom. Co to dzieci? Co tu się stało? Co to jest? A, ty będziesz gotował, ale możesz w sumie przebrać swoją wnuczkę? No w sumie to nie jest twoja wnuczka nawet. Skończyłeś już pracę? Skończyłeś, okej. I bym chciała, żebyś Bez znowu przyszła. To Bez będzie nas nawiedzała. Chcę, żebyś zbierał informacje sobie do końca. Bez, co ty chcesz? To już nie jest twój chłop. Proszę nas zostawić w spokoju. Przyszły nam rachunki, na które nas o dziwo stać. Dawaj, opłać mi rachuneczki. Ty jesteś ciągle wolny, ty nic do roboty nie masz. Ty byś mógł zjeść i się umyć. A Wercia co robi? Tańczy. Może ty się minęłaś z powołaniem, ty nie powinna być influencerką, co? Ty w ogóle nie masz sławy. Ja chciałam, żebyś ty miała jakąkolwiek sławę właśnie. Chodź tutaj. Ty za godzinę masz kolejne... Masz kolejne zajęcia masz, na które już sobie idziesz. No dobra, to idź sobie. Ty musisz mieć drugi poziom ogrodnictwa. To może ty posprzedawaj wszystko. Może ci się jakiś tam poziom wbije, bo ty masz marny ten poziom. Serio? Serio, Wercia? Czy to jest tanie? To jest dosyć tanie. Już, działa ci. Jezu, ta sława to jest taka totalnie minimalna. Ty byś musiała coś jeszcze robić zamiast Siedzenie przy kąpie i tyle. Jak Szymon wróci z zajęć, a Ksenia wróci z pracy, to wydaje mi się, że zaczniemy sobie już wydarzenie o nazwie ślub. Piękny, ekstra. Okej, osiągnął nam drugi poziom ogrodnictwa, więc tyle dobrego. To możesz już sobie przestać. Weź sobie tutaj podleć. My pomału będziemy się ogarniać do wyjścia, bo kurde, o 17 kończy. Dobra, Kseniucha, dawaj szybko. Szybko, szybciaśnie. A ty mogłabyś zamówić tort chyba weselny, tylko zamów. Tort weselny. Jest jakiś różowy? <laughs> Taki brzydki różowy. Jest jeszcze taki różowy. Ten jest fajny, ale zobaczymy, czy nie ma ładniejszego. Niech będzie taki. Planuj wydarzenie ślubne. Najwyżej Kseniuchą wyjdziemy wcześniej z pracy. Chociaż wydaje mi się, że Kseniucha to zdąży wyjść z pracy. Ceremonia ślubna. A, jeszcze nie pozapraszałam ich przecież. O, masakra. Ale czy to coś zmieniło? Czy no, w ślubie Ksenii oni rzucali te kwiatki w ogóle? Chyba nie. To nie musimy chyba tego robić. Po prostu weź zaplanuj. Tylko gości damy i tyle. Wera, dawaj, śpiesz się ze śmierdzącym bąbelkiem. Goście. Zaprosimy na pewno tak o. Pawełka zaprosimy. Pancakesów zaprosimy. Miodków zaprosimy. Albin Kluczyk, no oczywiście, trzeba mu też nazwisko zmienić. Patrycję, jego tatę, Ksenię. Tata, mama, tata. Czy jedna osoba tu powinna być? Tak, tu jest mama, dobra, okej. Jest 15. Idealnie. Zaprosiłam chyba wszystkich, których mogłam. Czy o kimś zapomniałam? Zastanawiam się, czemu tutaj nie ma Borysa. No właśnie, nie ma tu Borysa. Nie wiem czemu. Dobra, zaprosimy jeszcze raz. Tak, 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 tak. Mielcarek. I tak. Nie, jest teraz 14 na 15. Od kogoś pominęłam. Bruno. O Jezu, Brunata mnie zaprosiła. Dobra, jest git. Aktywności. Pokrój tort niech będzie. Będziemy mieć tort akurat. Złóż przysięgę. Dobra, wygłaszaj przemowy niech będzie. Pierwszy toast może nie, bo ostatnio nam się nie udał. Nie pierwszy toast, tylko pierwszy taniec. I okej. Kolor różowy niech będzie i niech będzie pełna elegancja. I będziemy robić... O kurczę. Chyba tutaj. Skoro i tak nie ma naszego wampirka pięknego, to chyba tutaj będzie ładnie. Więc co? Idziemy tam. O Jezusku, Kseniucha, Werka, to nie te stroje, co mieliście założyć ogólnie. Ja mam taki plan, żeby tutaj założyła w ogóle swoją sukienkę z balu maturalnego, studniowego, na studniówkę. A ty byś... Czy ty masz w ogóle jakiś inny strój? O kurczę, ty masz tylko suknię ślubną. Czy ty masz jeszcze jakiś ładny strój gdzieś? Co jest za strój? To jest na co dzień jakiś. Pokaż mnie to. Nie pamiętam, żebym ci robiła taki strój. Okej, dobra, możesz mieć taki. Niech będzie. Strasznie mało światła nam to daje. Mega mało światła. Myślę sobie, gdzie my możemy ten tort postawić. Możemy tu? Możemy tutaj. Niech będzie dzieciaczki, dzieciaczki, dzieciaczki. Ja bym chciała, żebyście wszyscy tutaj przyszli. Dobra, goście już zasiedli, nie wszyscy, co prawda. I byśmy mogli już zacząć naszą ceremonię. Ha, no. Jezu, Antonia, ty nie miałaś takiej sukienki nawet. I gdzie jest reszta? Gdzie jest reszta? Nie ma reszty. <laughs> Czy wy możecie być posłuszni? Proszę. Goście na was czekają, wy zaraz nie padniecie. Bercia, wyglądasz, jakbyś nie chciała tego ślubu.
Bancha.
<laughs> Poszła w ślady swojej mamy ewidentnie.
Me? Bancha.
Czy chciałabym, może nie tobą, tylko Wercią, bym chciała wygłosić, bierz się na przemowę. A może po prostu skoro oni tutaj stoją,
Limla Benchwi.
to ty będziesz przemowę robił.
Balaru Jen.
No i co? Jedziemy jeszcze pokroić torta. Co prawda te śluby strasznie szybko robię. Czuję, jakbym speedruna waliła. O, przyszedł Pancakes. Witam. Idź nakarmić swoją babę.
Obara. Amu.
<laughs> O mój Boże. Piękne. Aż was zamurowało. Ja pierdzielę, ile tu jest osób. Aż się Antonia zdążyła przebrać. A nie, to Ksenia. Jezu. Mają tą samą fryzurę. Spokojnie. Wszyscy zdążą zjeść. Wszyscy zdążą zjeść, na pewno. Tu w ogóle nam śmierdziele leżą. <laughs> Przyszli i nam odpoczywają tylko. Gdzie wy idziecie? Co tam jest takiego ciekawego? Więcej siedzeń? Właśnie! Nasza Patrycja jest w ciąży. Dobra, na pewno nie będziemy zerkać, ile Patrycja ma dzieci. Ja bym chciała mieć bardzo miłą niespodziankę. Czy większość osób jest już tutaj padnięta? No, są padnięci. Dzieci są nawet okej, oprócz Antona. Antona? Antonina. Ale możemy chyba wrócić pomalutku do domku. Jeszcze czy coś tutaj możemy porobić? Aktywności... Niech goście wydmuchują bańki. I ktoś tutaj rozwalił. Czy to nasz Albin? A właśnie, Albin, póki tu jesteś. A czekaj, bo ty jesteś kluczyk. To jest dobrze, bo Antonia też jest kluczyk, tak? Nie, wy powinniście być pancakes przecież. Gdzie są pancakesy? Tutaj jest pancakes. Będziesz pancakes i jeszcze chcę znaleźć Antonię. A tu jest Antonia. Antonia już jest pancakes. No to dobrze chyba. Ale bańki Antonia. No, piękne. Czy jest jeszcze coś ciekawego, co można tutaj zrobić? Zbierz na pierwszy taniec. Czy tutaj są jakieś głośniki chociaż? Tutaj nawet głośników nie ma na pierwszy taniec. A do góry jak wejdziemy? Też nie ma. No dobra, to chyba zwijamy do domku. 1200 dostaliśmy za ślub. Okej, w kopertach co trochę nam przynieśli. Dobra, wracajcie do domciu. Wszyscy, proszę. Dobra, ja mam pytanie, kto tutaj umarł? Przecież tu nikogo nie ma. Kto umiera? Ale tu przecież nikogo nie ma. Słucham? Ja nie wiem dalej, kto umarł. Nie, nie. Tata Szymona umarł. A czy ty idziesz się teraz tortem poczęstować? Okej. Chociaż wiemy, czemu umarł? Z gniewu?
<laughs> O mój Boże. Dobra, czekajcie, bo muszę to zrozumieć. Był ślub jego syna i on stwierdził, że bardzo słaby ślub był, się pogniewał i umarł, tak? Ja pierdzielę. Umrzeć na ślubie własnego syna, to... Werka, co ty tu robisz? Bądź świadkiem śmierci. Nie jesteś żadnym świadkiem śmierci. Nie było cię tu. Kto się zmoczył na parceli? Kseniucha! Gdzie się ty zesikałaś? Przepraszam bardzo. Dostałam osiągnięcie, że 5 razy lub więcej nie zdążyły do toalety, no. Leź do domciu. Jezusku, najdroższy, teraz weźcie się, zacznijcie ogarniać. Ty idziesz od razu spać. Ty idziesz od razu spać. A czy ty dostałaś w ogóle... Tak, miej czwórkę wnucząt. Jeszcze jedno dziecko potrzebujesz mieć. O masakra, to może Patrycja zdąży urodzić. Ty spanie, ty toaleta, ty jesteś git. Ty możesz sam pójść do łóżka w sumie. Was tylko trzeba zanieść i nakarmić. No i tak tym nieszczęśliwie ślubnym akcentem możemy zakończyć dzisiejszy odcinek. Dziękuję za oglądanie odcinki w każdą środę i sobotę o godzinie 15, więc zapraszam do subskrybowania, lajkowania i komentowania. Oczywiście, jeżeli chcecie. Więc co? Więc widzimy się w następnym.